Siema, z tej strony KubaShiNobi, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną mój kolega YeeBunny.
Siema.
I dzisiaj se zagramy w Standoffa, bardzo fajna giereczka. Ja mam się tutaj siedemnasty level, mój kolega ma dwudziesty drugi, tak?
No i zaraz dwudziesty trzeci.
I właśnie se zagramy teraz, ym, je, je, teraz zagramy sobie jeden na jeden, a potem zagramy sobie w, y, no tak,
Tylko weź najpierw prywatny.
no i prywatnej, no i se zagramy na przykład na Raście czy na Sandstone.
Obojętnie. Na Sandstone.
Dobra. I widzimy się po krótkim cięciu, jak nas już tutaj łączy.
Dobra.
Dobra, już jesteśmy po przerwie. Yy, gramy sobie jeden na jeden na Sandstone. Jak już, jak już widzieliście. Ym, ja sobie tutaj sobie pogram z Uspa, tak na rozgrzewkę. A ty co się wziąłeś?
A co ja sobie wziąłem? Zobaczysz.
A pewnie tą A W P-kę.
Nie, ja nie gram z takich broni, ja nie umiem z niej grać.
No nie wcale.
Dobra, ty lepiej mów, gdzie jesteś.
Nie wiem.
Ja cię nie widzę.
Chyba domek na drzewie, wiesz?
Tam na drzewie. O, kuku.
A, no, a czemu grasz za kacza?
Ale sam... Ale sam to żeś zrobił.
Czemu grasz za kacza, a nie na przykład z Glocka na przykład, co? Dobra, jesteśmy już znowu po przerwie, musiałem tam ten, coś tam zrobić.
Musiałem tamten.
<laughs> Gdzie idziesz?
Musiałem... Ja idę na C.
Gdzie jest C?
Daleko.
Mm. Kurde. A myślałem, że blisko. A już, już plantuję. Jakiś ciebie zawodnik.
No normalnie, gruba ryba.
Dobra, gdzie ty kampisz?
O, to było dobre, dobra. Zablokowałem się. No nie wierzę w to.
No nie wierzę.
Zaraz plantuję flajtowo.
Nie wiedziałem, gdzie jest paka, tak szczerze ci powiem. E, co ty miałeś? A, Glocka.
Glocka.
Jakiś cze- A, taki, a, Inferno, dobra. Ja też mam go. Hmm. Dobra, weźmiemy sobie to.
Nie, jakby się nie zablokował, może bym to ugrał.
No, byś pewnie to ugrał, bo ja jestem przecież dupa.
Kurde, już trzy minuty nagrania, rozumiesz to? A dopiero pistoletówka. Po pistoletówce to jest w ogóle magia z tym czasem, co idzie.
No to jest magia świąt.
No, już po świętach, ale magia świąt. Znowu plantujesz. A, bo mi się chyba zbugowało coś, nie wiem. Dobra, tutaj ciebie chyba nie ma.
Nie, ja akurat teraz nie plantuję.
A gdzie jesteś?
No koło twojego respa. No nie wierzę w to.
Myślę, to widziałem ci na radarze, szczerze ci powiem.
Rozplantowujesz to?
Nie, nie rozplantowywuję tego, wiesz?
O. Trzeba było tak od razu.
Pyk, dobra.
Hmm. No i już żebym popełnił błąd, bo nie chciałem tego, co ten.
Co, pewnie awkę sobie kupiłeś.
Mhm. Na pewno. Mam tą A W P.
W ogóle właśnie, podsyłajcie pomysły, yy, co mamy następne nagrywać. Czy macie, czy chcecie znowu tutaj tego, o tego gościa, czy, czy po prostu, nie wiem, kogoś innego. Znaczy nie mam kolegów, ale dobra. Innych. E, I powiedzcie tak, czy chcecie, żebym poszedł z moim kolegą tutaj na jakiegoś urbexa, czy tego parkura, bo on chce, tak? Chcesz, tak?
No mogę, mogę, mogę.
A, domku byłeś.
Wiesz, że... Nie, nie byłem w domku, chodziłem za tobą po prostu.
Serio?
No.
X D. A ja umiesz szybko ten... E, czekaj, ale co, odpowiedziałeś na moje pytanie, czy ten, czy byś chciał?
No, mógłbym, mógłbym.
No, to fajnie. No to, to, to jak tutaj dobijecie pięć łapek, to ten.
Mógłbym cię...
To jak dobijecie tutaj pięć łapek, e, to nagramy kolejny właśnie odcinek, czy i napiszę właśnie, czy, co chcecie. Czy w następnym ma być odcinku standoff, czy urbex lub parkour, nie? Aha, no i znowu plecy mi robisz, super. Aj, no. Ja miałem umpa, to wiesz, to się nie liczyło.
<laughs> Ja, to, to jest twoja M-ka, gościu.
Ja miałem umpa.
No, ale teraz miałem twoją M-kę.
Jak dobiję... Dobra, w sumie tak, nie, już mam ułożone. Jak dobijecie tutaj pięć łapek, to em, pojawi się następny film i to albo będzie urbex, albo parkour.
Urbex History.
Chyba, chyba, że napiszecie, że chcecie...
O.
Chyba, że napiszecie, że chcecie tego. Ym.
M T B Stunt, y, rower.
<laughs> Nie, y, chyba, że chcecie z standoffa, nie? No to wiecie.
Piszcie, dodawajcie na stand offie. Kuba ma wszystko przyjąć, a jak nie przyjmie, to proszę dzwonić do mnie. E, w sumie co ja powiedziałem w tym momencie.
Dam twój numer.
Nie, nie dawaj.
<laughs> No dobra, nie dam.
RODO, lamusie.
Wiem, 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 dobra, wiem. Przecież ja nie jestem chyba taki głupi. Czekaj, co się dzieje? Ja mnie zlagowało. Aha, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Wyrzuciło cię?
Co jest? Ty, awkę mi wyrzuciło. Nie mam awki twojej. No to super. Po prostu no ekstra.
Nie, miałem swoje zmartwienia.
No i, i, i widzicie, co jest. Co jest ten. No jest mój net z Kauflanda. Aha, no i u mnie stoisz, nie? Ja cię tutaj biję z kosy. O. No i wiecie, no i widzicie, co mi się dzieje. Wrócimy do was po krótkiej przerwie. Dobra, to słuchajcie, mam, mam konkurs na takiego super worma.
No to mów. Na Red Dragona też. M- Oczywiście Red Dragon jest mój, bo no... A po jego funduszach widać, że no niestety nie, nie mogę sobie zakupić takiego. Mogę wam dać jeszcze P trzysta pięćdziesiąt e, e, Railer i A W P, tą, którą Kubuś grał.
No.
Czyli Scratchet. Mogę wam dać jeszcze, co ja tu wam mogę dać?
<laughs> Wbijajcie wyświetlenia.
I to wszystko. Jak tutaj będzie co najmniej dwadzieścia łapek, macie konkurs na to.
Ale...
Za darmo.
Dobra, już jesteśmy znowu po przerwie, no to jak słyszeliście, macie fajny konkursik od mojego kolegi, bo jak słyszeliście, ja nie mam tutaj za dużych budżetów.
Nie słychać cię.
Tutaj nie ma, tutaj, o, teraz mnie słychać?
Ta.
No i właśnie jak słyszeliście, od mojego kolegi macie fajnego giveawayka. E, musicie, musicie tutaj wbić ile łapek, bo to jest twój giveaway, ile?
dwadzieścia jeden i pół łapki.
dwadzieścia jeden i pół łapki, albo nie, czekaj. Bo to są nasze dwie, to będzie ile? osiemnaście i pół łapki.
Nie, co ty, jak ja to są za drogie skiny, czy jak ja tu tracę chyba z dziesięć złotych.
No to dobra, no to dwadzieścia jeden i pół łapki w górę. To jest, ym, no i jak dobijecie tyle, to...
Dobra, zaczynamy.
Dobra, zaczynamy, koniec tego gadania.
Prywatne rozbrajanie. Obojętnie co, jaka mapa gram. Dobra, zrób cięcie i wrócimy po jak się załaduje.
Dobrze.
No.
Dobra, już jesteśmy po krótkiej przerwie, właśnie nas załadowało i jesteśmy właśnie znowu na rozgrzewce. Kurde! Nie nacisnąłem przycisku. O, trafiłem, dobra, jest bania.
No już, już miałem w głowie ci na celowany, już strzelałem, tylko że...
Ja też, ja bym o...
No ale to jest najśmieszniejsze, że my się bijemy na awki czterdzieści pięć sekund, nie?
<laughs> Zabiłem się jeszcze.
No i reloada. Dobra. Teraz się zaczyna prawdziwa walka.
O, już teraz są, nie wiem, igrzyska śmierci.
No. To co tylko na noże, nie?
No noże?
Nie no, żartuję. To by nie miało sensu.
Ja bym sobie... Ja to w sumie...
What ty oszuście jeden?
Ała! Aj, no. Jestem noobem w tą grę, no.
<laughs>
Dobrze, że teraz zwolniłem miejsce, bo teraz to wiesz, i nie wiem, gdzieś...
Tu też nie ma co, nie ma co kogo wyzywać. Po prostu każdy gra tak jak umie. I każdy się stara, tak, no, krótko mówiąc. Nie ma co kogo wyzywać, bo...
A po nagraniu będzie, ale tu jesteś frajer.
No, żebyś wiedział, tak będzie.
No będzie, tak będzie, tak będzie.
Teraz jest family content.
Tak, no, normalnie, family friendly. Ja cię, czekaj, ja siebie zas-, zasłonię swoim tym. A czym tam se grasz?
Czym ja teraz sobie gram? A czym mogę grać, jak przed chwilą miałem umpa i go straciłem?
Umpem.
Zła odpowiedź.
Zła?
No i to taka bardzo zła.
Mhm, nie rób mnie w konia, ty.
Dobra.
No, ostatnią amunicję miałem, już mi samo ładowało.
I ja tak samo.
Ale mi już samo ładowało, nie? A to jest gorzej, bo nie możesz przerwać reloadu, jak się samo ładuje.
A kurde. No i to wiesz co, to czemu kupiłeś za tysiąc osiemset awkę? Tą podróbę, a jak mogłeś sobie kupić umpa i mogłeś, wiesz, zaszaleć.
Czy ja wiem?
Jak balerina w trzynastym wieku. Aha. Poszłeś A, nie? Poszłeś A.
No normalnie, F K żyją. Ja jestem na A.
Hm.
Wcale cię nie widziałem. Wcale cię nie widziałem.
No wcale mnie nie widziałeś, nie?
I wcale to nie jest B.
O, nie kłamał, ja nie wiem, ja ciebie nie widziałem. To tak serio mówię.
Wyrzuciłem broń. Na czas to muszę grać.
Ale wygrał, no na czas, no ale to, no jaką masz satysfakcję z tego?
Jest? No, nawet nie o to chodzi, po prostu satysfakcja z tego, że wyrzuciłem swoją broń i ty mnie nie trafiłeś.
No bo ja ciągle grałem umpem. No to co ty chciałeś?
No a ja grałem M P siedem, którą upuściłem, nie wiem jak.
Wrzuciłem sobie sam do siebie. Aha, dobra, no. Dobra. Czego ja mogłem się spodziewać? Teraz masz M-kę.
Nie, wolę A K akurat.
Tak. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego tak mam, nie? Że jak se gram, na przykład po stronie C T, to wolę kałacha, a jak jestem po na T, to jest, to wolę tego.
Na C T. I powiedzieć dwa razy to samo.
Jak jestem... Aha, no. Normalnie. Kurde. Ej, dawaj ten, awki. Kup awkę. Ja też kupiłem awkę z czystego serduszka.
Ale nie mogę.
Możesz. No to podróbę awki.
No.
Kup podróbę, ale po prostu kup tą awkę, no.
Nie.
Ale frajer, no. A znaczy, przepraszam. Kurde, no. No jesteś no lepszy ode mnie.
No troszeczkę, no i tam, ja to tam,
Jak troszeczkę?
ja to tam za bardzo nie obchodzi.
Jest dwa pięć, no to gościu, z czym do ludzi.
Czy jestem lepszy, czy nie jestem, no ale...
Kurde, no. Już nie mam hajsu. Nie mam hajsu, dobra.
Tak się składa, że ja też, bo nie wiem czemu, ale mi wyrzuca bronię i w tym momencie straciłem A W P.
O ja. Ale bullshit.
No.
Dobra, ja mam dwieście sześćdziesiąt pingu i właśnie powiem ci tak. Aha. <laughs> Mojego kolegę wywaliło. Mnie też właśnie wywaliło. Aha, i mój kolega właśnie wygrał. <laughs> Super. Zarąbiście. Super. Więc słuchajcie, teraz gramy sami, niestety. Jest dwa siedem, no niestety tutaj kolega okazał się silniejszy i lepszy. <laughs> Miał awkę. Dobra, ale musicie przyznać, że jest ładna ta awka. I siedemnaście minut. Po prostu masakra. Nie wiem w ogóle, kto to będzie oglądał w całości, jak wiem, że nikogo nie będzie. Ała! Aha, ale ty... Dobra, no i wygrał, no. Okazał się silniejszy, no dobra, no trzy osiem. Mogło być nawet cztery osiem, ale no, no niestety, no wygrał. No co tu dużo mówić. Robię krótkie cięcie i zaraz zadzwonię do mojego kolegi i zaraz widzimy się za chwilę.